Słuchajcie, leczenie, leki to już między innymi znacie. Natomiast jeśli chcecie wiedzieć, gdzie trafić, gdzie najlepiej trafić, być zdiagnozowanym, to polecam Katowice. Tam jest oddział chorób wewnętrznych oraz autoimmunologicznych. Ja trafiłam naprawdę kilka lat temu do profesora Hrycek. Pamiętam taką sytuację, bo y, już pomijając y, te pobyty szpitalne y, kilkukrotne, i Wrocław, i, i Warszawa, y, i, i różne naprawdę poradnie i tak dalej, to tam jak trafiłam, to po prostu chyba mam szczęście do ludzi. I yy, słuchajcie swojej intuicji. Intuicji. Nie dajcie sobie wmówić lekarzowi, choć tutaj no, nie kwestionuję wiedzy czyjejś, ale wasze doświadczenia, wasze y, tutaj jakby y, wasze wewnętrzne y, tutaj y, takie myśli i, i to, co naprawdę czujecie, jest tutaj najważniejsze. Najważniejszą kwestią to jest tak naprawdę do postawienia tej diagnozy. A więc ja już byłam tak zdesperowana, w takich bólach jechałam, nie zapomnę, do tych Katowic. Nie było to proste, ponieważ tam na tym oddziale zostałam zdiagnozowana dopiero po drugim pobycie i